Proszę Państwa, brawo dla młodzieży! Niech inni sy jadą, gdzie mogą, gdzie chcą.
Dzisiaj podsumowujemy kolejny projekt realizowany przez Gminną Bibliotekę Publiczną. Projekt polegał na zorganizowaniu warsztatów dla seniorów. Jest to grupa, która powinna wychodzić z domu. Pięknie seniorzy dzisiaj nam zatańczyli poloneza, którego mieli okazję wcześniej pod okiem instruktorów nauczyć się. Mamy wystawę fotograficzną. Podczas warsztatów te fotografie zostały wykonane. Myślę, że będziemy dalej aktywizować seniorów z terenu naszej gminy. Środki europejskie w nowej perspektywie finansowej, która już się rozpoczęła, będziemy tutaj chcieli aktywizować seniorów i stwarzać im możliwość do rozwoju, do częstszych spotkań, do stworzenia kluba, klubu seniora i aktywizacji seniorów z terenu całej gminy.
Nie ma jak Lwów Orkiestra. No i proszę Państwa, od razu ile ładniej.
Nazywam się Wiesława Nowicka, byłam uczestnikiem projektu sześćdziesiąt plus. Super fajna sprawa, jestem bardzo zadowolona. Wszyscy, którzy brali w tym udział również. Mamy piękne wspomnienia, nowe przyjaźnie chyba też. Jakieś znajomości się nowe zawiązały. Pamiątki nam z tego projektu też zostały. Oczywiście, jeśli byłaby taka okazja i możliwość powtórzenia, to jak najbardziej wzięlibyśmy w tym udział.
Dobrze, a jak pani wspomina udział w warsztatach?
No warsztaty to, no wszystkie warsztaty były no inne, no bo inne były fotograficzne, były warsztaty florystyczne i informatyczne, jak najbardziej no, wskazane i potrzebne seniorom, no bo tak troszkę kulejemy z tymi sprawami, zwłaszcza elektroniką i, i, i tym wszystkim, co nas teraz otacza. Wnuki nas prześcigają w tym, ale jeśli jest okazja, to oczywiście trzeba korzystać i trzeba się uczyć, żebyśmy nie zastawali krok do tyłu.
Dąbrowska Ewa, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Milanowie. Spotykamy się dzisiaj na międzypokoleniowym pikniku. Za nami właśnie rozpoczyna swój koncert Maciejowa Kapela.
I proszę Państwa, od razu lwowska Poleczka doskonale także wam znana.
Zapraszam wszystkich Państwa do zabawy, potańcówki i życzę udanego wydarzenia.